Być może czasami czujemy się jak owce, które nie mają pasterza. Może czasem zdarza się tak, że czujemy się opuszczeni, będąc w kościele, będąc we wspólnocie, czujemy się samotni, coś nas przytłacza, jesteśmy zdruzgotani, nie mamy w nikim oparcia. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że to Jezus jest dobrym pasterzem i to na Nim powinniśmy budować. Tylko z Nim ta relacja jest relacją, która nas nie zawiedzie. On nas nigdy nie zawiedzie. Budujemy na Jezusie. Fundamentem Kościoła jest Jezus. On jest Kościołem. To Jego Kościół jest, nie nasz. Z Nim tą relację powinniśmy budować, po to, by budować Kościół tu na ziemi. Dlatego Jezus zachęca nas do brania odpowiedzialności za budowanie Kościoła. Nie oglądanie się na innych, nie wytykanie tylko i wyłącznie błędów, ale wzięcie odpowiedzialności, co oznacza zaangażowanie się. Wzięcie odpowiedzialności to znaczy wzięcie ciężaru na swoje barki, podjęcie się jakiegoś trudu, jakiegoś wysiłku, po to, by budować wspólnotę i budować Królestwo Boże tu na ziemi. Prosimy Cię, Panie, abyś umacniał nas. Przychodzimy do Ciebie i pokazujemy Ci, Panie, że sobie nie radzimy z różnymi rzeczami. Prosimy Cię, abyś przyszedł i umacniał nas do tego, byśmy byli zdolni budować relacje odpowiedzialne i angażować się na rzecz budowania wspólnoty Kościoła, budowania Królestwa Bożego.
Przyjdź do mnie i pokaż mi rany Twe. Przyjdź do mnie, uleczę cię. Przyjdź do mnie, ma miłość ukoi ból. Przyjdź do mnie, zaufaj mi. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem Twój Bóg, Twój Pan, Twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem Twój Bóg, Twój Pan, Twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Przyjdź do mnie i oddaj mi troski swe. Przyjdź do mnie, wysłucham cię. Przyjdź do mnie i powierz się w ręce me. Przyjdź do mnie, podniosę cię. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Przyjdź do mnie, osuszę twą każdą łzę. Przyjdź do mnie, utulę cię. Przyjdź do mnie, odmienię dziś smutki twe. Przyjdź do mnie, rozraduj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, że mogliśmy razem się pomodlić. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie koniecznie nasz kanał. Potrzebujemy więcej subskrypcji, żeby móc się rozwijać. I komentarz zawsze mile widziany. Komentarz nawet napiszcie, kogo pozdrawiacie albo coś dobrego. Zespół Prawy Brzeg przez to, co napiszecie, wzmacnia się na duchu i to jest bardzo potrzebne. Dzięki wielkie, do zobaczenia.